To chyba tradycja, tutaj zawsze picie z piwem leży.
Książek i cotygodniowych felietonów, który wygłasza Marian Pogasz, Juliusz Kubel. Tak wygląda Juliusz Kubel.
Dzień dobry.
Przeproś wiarę, że tak wyglądasz.
No trochę się wstydzę, ale trudno.
Tak. A teraz zobaczymy, Juliusz, teraz zobaczymy, jak ta twoja propaganda gwary.
Przeproś wiarę, że tak.
Widać. Tak, prosimy bardzo tutaj, tak. I pana. Więc zaczęliśmy od tej karmonady, już wiem. Zostanie pan w tej samej klapie siedzieć na drugi rok, no. Rok szkolny się kończy ten. Kamszy. Ma rację, no. A wsyra?
Oczywiście.
No, palaja? Też, dobra.
A był pan dekupą czy maciorą?
Zależy. Ty, jeszcze jeden taki elegancki przyszedł.
Trzy kapy i zmiana.
Jeszcze jakiś elegancki. Wiara się odstrzeliła, ty nowy klub. Michał Grudziński zawsze jest elegancki, proszę państwa.
Co ja widzę?
Oklaski dla Michała Grudzińskiego. Tu, jak ja mówiłem, jak ta arena inaczej wyglądała, nie? To takie szuszwole lotali. To co to są szuszwole?
Takie ładne szumy.
Takie szuny, no, szuny takie był, no, obrechtane, to znaczy jakie?
Brudne, takie rozmazane.
No, no takie, to.
To nie jest koń, tylko kucyk.
A pana spytam, pan mi całe zdanie przetłumaczy ładnie, bo tutaj widziałem dużo przyjezdnych jest, wie pan? Knipy podpisują coś, że mi... I na przykład, proszę pana, ja panu tak powiem po poznańsku. Dwa stare śruby ciągną helę pyrów.
Tam my idziemy pogłaskać kucyka.
Niech pan teraz tym przyjezdnym wytłumaczy, co to jest.
My idziemy
Dwa stare śruby ciągną helę pyrów.
No, wóz starych ludzi ciągnie.
A może takie coś na działkę, takie zawieszenie?
O, ładnie się o ludziach wyrał. Michał wie, Michał powiedz.
Dwa stare konie ciągną wóz z ziemniakami.
No znakomicie. Michał dostanie nagrodę specjalną, a takie nagrody popularne to dla państwa. A Michał dostanie...
Michał, jeśli chodzi o monologi o koniu, jest świetny.
Agata, tam są większe.
Proszę państwa, Radio Merkury tutaj dla państwa takie...
Co większe?
Cinquecento miało być? Nie, ciągle cinko w radio, naprawdę. Dziękuję pani.
Ja nie wiem, no coś.
Nie będzie.
No, pierwsza sprawa. Ładuję do pierdla wszystkich, co historię spaprali. Od Mieszka pierwszego siedzę.
A to według jakiego prawa?
Według KPN.
A co to jest?
Kodeks postępowania niepoczytalnego.
To kogo najpierw byś zapuszkował?
Misiu, od razu Mieszko pierwszy, za chrzest i zaraz po nim ten Czarniecki.
No, no. Ten ślimok z ZChN-u?
Nie, on ma papiery żółte, ja go nie ruszę.
To który czar?
Hetman, grubciu, ja żem widział w telewizorze, co się w tym Sejmie dzieje. Stary, jeden facet cały czas się laską bawi. Uwaga.
Swoją?
A jedź swoją, głupi. Za stary na swoją.
No to czyją?
Służbową ma drewnianą.
A nie, nie, ty znowu o drzewnie, o stolarce za politykę się bierze, a nie za głupoty tam.
Bo ziemię puka, jaja. Słuchaj, misiu, szansa raz na milion. Władza w Polsce.